Witaj, przybyszu. Znowu tu jesteś. Znowu przekraczasz próg między światami. Wiesz już, że to miejsce nie jest zwykłe, że w cieniu kryją się opowieści, których nie powinieneś znać. Ale skoro już tu jesteś, posłuchaj. Są domy, które mają serca i są domy, które pamiętają. Był kiedyś dom, do którego nikt nie chciał się wprowadzić. Nie dlatego, że był nawiedzony, nie dlatego, że ktoś w nim umarł, ale dlatego, że pamiętał wszystko. Nie było w nim duchów, tylko wspomnienia tych, którzy tam żyli. Gdy ktoś wchodził do środka, ściany szeptały stare rozmowy. Kiedy ktoś otwierał drzwi, słyszał kroki tych, którzy już dawno stamtąd odeszli. Kiedy ktoś siadał na krześle, czuł ciepło ciała kogoś, kto siedział tam przed nim. Pewnego dnia młoda kobieta, nie wierząc w legendy, kupiła dom. Pierwszej nocy, gdy zasnęła, obudził ją cichy dźwięk. To nie był płacz, to nie był śmiech, to było westchnienie. Gdy otworzyła oczy, zauważyła, że jej łóżko jest ciepłe, jakby ktoś właśnie z niego wstał. Nie było nikogo, ale czuła, że coś pamięta jej obecność. Każdej nocy dom przypominał sobie coś więcej. Gdy przeszła korytarzem, słyszała dźwięk kroków, które podążały za nią. Gdy spojrzała w lustro, przez ułamek sekundy widziała odbicie, które nie należało do niej. Aż pewnego dnia dom zapamiętał coś, czego nigdy nie powinien pamiętać. Gdy stanęła na progu, by wyjść, drzwi się zamknęły. A wtedy usłyszała głos. Cichy, ciepły. Nie odchodź, nie chcę zapomnieć. I od tego dnia dom miał nową historię do zapamiętania i nową osobę, którą mógł zatrzymać w pamięci. Na zawsze. Każda opowieść ma swój cień, a w cieniu zawsze kryje się kolejna historia. Baśń się skończyła. Ale czy na pewno? Może to dopiero początek. Teraz posłuchaj przypowieści, która może być odpowiedzią albo kolejną zagadką. Pewien człowiek obudził się pewnego dnia i zobaczył coś, czego nie widział nikt inny. Zaczął widzieć, jak wszystko się kończy. Gdy patrzył na most, widział, jak się zawala. Gdy patrzył na drzewa, widział, jak gniją i zamieniają się w proch. Gdy patrzył na ludzi, widział ich śmierć. Widział dokładnie, kiedy i jak umrą. Najpierw próbował ostrzegać. Mówił ludziom, by nie wchodzili na most, ale nie słuchali go. Most się zawalił. Mówił o chorobach, które nadejdą, ale nikt go nie słuchał. Ludzie umierali, aż w końcu postanowił nigdy więcej nie mówić, bo ludzie nie chcą znać prawdy. Chcą żyć, nie wiedząc, jak wszystko się skończy.
Więc zaczął patrzeć tylko w ziemię. Nie chciał widzieć śmierci. Aż pewnego dnia spojrzał w lustro i zobaczył, kiedy umrze on sam, ale nie zobaczył jak. Więc teraz bał się każdego dnia. Bał się wszystkiego, bo jeśli nie wiesz, jak umrzesz, to może umrzesz właśnie teraz. Opowieści są jak lustra. Odbijają to, co już w nas istnieje, ale czasem wystarczy jedno zdanie, by otworzyć oczy. Teraz posłuchaj mądrości, która może zostać z tobą na dłużej. Czas to jedna z największych iluzji, w jakiej żyją ludzie. Nikt nigdy nie dotknął przeszłości ani przyszłości. Istnieje tylko teraźniejszość. A jednak ludzie oddają całe swoje życie demonom przeszłości i widmom przyszłości. Martwią się o coś, czego już nie ma lub co jeszcze nie istnieje. Dlaczego? Bo zostali nauczeni postrzegać czas jako linię. Tymczasem czas jest punktem, który trwa wiecznie. Jeśli uświadomisz sobie, że nie ma jutra i nie ma wczoraj, zaczniesz żyć inaczej. Każda decyzja stanie się czystą wolnością, a nie konsekwencją tego, co było lub tego, co może nadejść. To dlatego mistrzowie Zen mówili: jeśli nie teraz, to kiedy? Zastanów się, czy twoje decyzje są naprawdę twoje, czy są echem tego, co kiedyś ci powiedziano. Każda opowieść ma swój koniec, ale czy na pewno? Może to dopiero początek. Może słowa, które usłyszałeś, zostaną w tobie na dłużej. Może to one będą szeptać do ciebie w ciszy nocy, w blasku świecy, w cieniu, który właśnie wydłużył się na ścianie. Bo historie nigdy tak naprawdę się nie kończą. One tylko czekają na moment, by znów zostać opowiedziane.